Stworzył ten projekt, jest geniuszem. Swoją historię i dlaczego Riway w tej chwili opowie Krzysztof Napiórkowski. Zapraszam.
Witam Was serdecznie. Rzeczywiście połowę swojego życia spędziłem współpracując z firmami MLM. Przed Riway, przed w ogóle MLM-em pracowałem jako inżynier. Jeżeli znacie taki film 40-latek, on tam sobie coś projektuje na desce, to mniej więcej ja w tamtych czasach tak mniej więcej pracowałem. Ta praca mnie w ogóle nie kręciła, nie dawała perspektyw i myślałem, jak uciec. Zupełnie przypadkowo trafiłem na spotkanie z firmą MLM-u i to miała robić moja żona, natomiast dowiedziałem się o systemie marketingowym, nic nie wiedziałem o MLM-ie, ale intuicja mi powiedziała, że to jest coś dla mnie. I po dwóch nocach nieprzespanych, rano w środę pamiętam, powiedziałem rodzinie, że ja już nie będę inżynierem, będę budował MLM. Jaki był stres w rodzinie, to wam po prostu nawet nie wyobrażacie sobie. Sam do końca nie wiedziałem, w co wchodzę, a rodzina tym bardziej. No ale zrobiłem to, zacząłem się tym zajmować na dużą skalę, naprawdę na poważnie. Nie ukrywam, że w ciągu pół roku osiągnąłem wysoką pozycję w tamtej firmie. Później tych firm było dużo, bo to wiecie, tak jak z piłkarzami, zmienia się firmy, zmienia się drużyny. Chodzi o to, żeby grać w dobrej drużynie. No, z tym graniem w drużynach było u mnie różnie, była też jedna wielka porażka, no ale tak bywa w życiu. Natomiast nie będę oczywiście o tym wszystkim opowiadał, ale w 19 roku, kiedy dowiedziałem się w czerwcu po raz pierwszy o projekcie Riway, trochę wydało mi się to dziwne. Zawsze gdzieś szukałem współpracy z firmą suplementacyjną, ale te firmy tak nic specjalnie nie dawały. I wtedy właśnie ta kwota wejścia i kwota klientowi zaproponować wydawała mi się nierealistyczna, że może jakiś parę osób to kupi, ale żeby się tym zająć, nie bardzo. I pojechałem w sierpniu, 17 sierpnia na spotkanie do Czech, trochę przypadkowo, i tam zobaczyłem po raz pierwszy firmę Riway, gdzie były pokazane różne przypadki, był David, Małgosia pierwszy raz i Ewa i tak dalej. Zrobiło to na mnie ogromne wrażenie, elegancki hotel i wtedy sobie postanowiłem, to mi się bardzo podoba, ale sam sobie postawiłem warunek. Firma musi być zarejestrowana, produkt legalny i wtedy tak. I tak się złożyło, że pod koniec października dzwoni ktoś do mnie i mówi, masz wszystko, co chciałeś, co ty na to? Firma jest zarejestrowana, biuro będzie 29 marca otwierane. No to jak powiedziałem, że tak, zarejestrowałem się na początku listopada.
I co? Musiałem sprawdzić. Więc zacząłem, nie pojechałem wtedy do Azji, bo miałem sytuację rodzinną bardzo, bardzo złożoną, nie będę szczegółów opowiadał, nie mogłem wtedy lecieć do Azji, chociaż bardzo chciałem, ale produkt mi został przywieziony, zacząłem go stosować na sobie. Zaprosiłem w tamtym czasie dwie osoby i studiowałem marketing. Nie ukrywam, znam się nieskromnie powiem na marketingu sieciowym, nawet ułożyłem dwa marketingi, wprowadzone zostały w życie, więc od strony analitycznej ja rozumiem, to czuję. Tutaj zajęło mi sporo czasu, nim ten niezwykle prosty marketing, jak się okazało, zrozumiałem to w cudzysłowie do końca, bo on zawiera różne takie ciekawe rzeczy, których na początku do głowy nie mogło mi przyjść, że tak to ktoś wymyślił, a doktor Lim faktycznie stworzył genialny marketing. Kiedyś o tym szerzej porozmawiamy. To zaufajcie. Natomiast jeżeli chodzi o produkt, to ja go stosowałem zgodnie z regułami, czyli 2 razy dziennie po dwie kapsułki pierwszy miesiąc listopad i później po jednej kapsułce. I szykowałem się do działań marketingowych. Już byłem przekonany w połowie lutego. Mieliśmy już bilety kupione na otwarcie firmy w Czechach. Wszystko było super, szło, no ale 3 marca Czechy się zamknęły, my 11 i wszystko poszło do piwnicy. Nie było mowy o działaniach. Teraz u mnie sytuacja była taka, że ja się zajmowałem sprzedażą bezpośrednią, która wymagała kontaktu z człowiekiem. A tutaj system powiedział, nie ma kontaktu z człowiekiem. Siedzisz w domu i patrzysz w komputer, w internet. Rozumiecie? Więc moja praca, którą wykonywałem 10 lat, z tego żyłem, nie była możliwa do realizacji. Podobnie jak bardzo wiele osób stwierdziłem, coś trzeba znaleźć, coś trzeba zmienić. Nie zamierzałem popadać w żadne w depresję i tak dalej, tylko po prostu szukałem rozwiązania. I co się okazało? Produkt, który na mnie bardzo dobrze zadziałał, ja całe życie noszę okulary. Mam taką wadę astygmatyzm i miałem problem z czytaniem, wielkie lupy wszędzie nosiłem. Po użyciu półrocznym produktu, ja dzisiaj noszę okulary tylko do dali, do jazdy samochodem, a cały dzień chodzę bez okularów. Ja siedzę na komputerze w komórce, przyznaję się bez bicia, jak większość, lubię komputer. 6-7 godzin dziennie niestety, ale dużo na temat Riwaya też. Więc produkt miałem do niego ogromne zaufanie, fajnie to wszystko wychodziło. I wtedy, uwaga, w kwietniu 2020 roku podjąłem decyzję, że będę się zajmował Riwayem. Już rozumiałem system, już dowiedziałem się, co trzeba i wtedy pracowaliśmy przez internet. Po prostu robiło się Zoomy, nauczyłem się tego wszystkiego. Czasem się oczywiście człowiek spotykał z ludźmi, którzy tam trochę w tą pandemię nie końca wierzyli, ale głównie to było w ten sposób. Oczywiście był problem z dostarczaniem produktu, bo rozumiecie, nie było lotów. Ale nie będę szczegółów opowiadał.
Polacy to jest kreatywny naród, Niemcy, Szwajcarzy by się od razu poddali z Norwegami, nie ma, nie będzie, więc czekamy. My Polacy żeśmy to organizowali, więc produkt z pewnymi kłopotami, ale przyjeżdżał do Polski i ja się tym zajmowałem. No, w międzyczasie postanowiłem, tutaj będziemy kiedyś szczegółowo opowiadać, wejść do klubu Team Elite. Zrozumiałem, o co w tym wszystkim chodzi i podjąłem decyzję, że w październiku będę Paweł. To, co Małgorzata zrobiła lipiec, sierpień, wrzesień, a potem do końca roku już była wtedy Feniksem, to ja postanowiłem, że zrobię wtedy w samym środku pandemii. To, że myśmy robili seminaria w samym środku pandemii na 200 osób, to zostawiamy między sobą, nie mówimy gdzie, z kim, dlaczego, ale to jest nasza taka trochę wewnętrzna, historyczna tajemnica, nie do uwierzenia przez wiele osób. Zostawmy ten temat, nie będę go ciągnął. Natomiast zacząłem robić Paweł w październiku, skoncentrowałem się, sfokusowałem i trzeba było zrobić 6 gwiazd. Tak jak tutaj było powiedziane, 6 gwiazd. I tak się sfokusowałem, nawet za bardzo, że zrobiłem pierwszą kwalifikację.
Miesiąc, bo to było 6 gwiazd w roku.
Tak, a ja zrobiłem to w miesiąc i już 25 października miałem to zakończone, ale byłem tak bardzo rozpędzony, tyle ludzi mówiłem, że na koniec miesiąca w październiku przypadkowo sam się zrobił pierwsza kwalifikacja na Feniksa, czyli 10 gwiazd, 10 oddzielnych gwiazd po 75 tysięcy, czyli obrót 750 tysięcy, mniej więcej. Tak naprawdę 870, bo tam jeszcze ta szósta. I to się wydarzyło, więc następny miesiąc postanowiłem, że będę to ciągnąć, ale tak na luzie, bo mnie chodziło o Paweł. To potraktowałem, że to jakiś przypadek, wypadek przy pracy, ale uwaga,
Wszystkim z takiego wypadku przy pracy.
w drugim miesiącu kwalifikacji zamiast zrobić 10, zrobiło się 13 tych gwiazd.
O Boże!
Bo jedna pani, moja znajoma, zakupiła między innymi no, gwiazdę i zadzwoniła do mnie, że ona by chciała jeszcze dwa zestawy. No to dobrze, no to będzie miała 9, ale na takie duże. <laughs> Więc po 3 razy po 75 tysięcy pamiętam i potem jeszcze, i w końcu zrobiło się 13, wszystko spełniłem warunki. Ale nie było łatwo, ponieważ przyszedł grudzień. Grudzień to nie jest dobry miesiąc w marketingu. To jest miesiąc taki, że większość ludzi już tak 18 grudnia na telefon o biznesie mówi teraz przygotowania do świąt, porozmawiamy później. Doświadczyliście kiedyś coś takiego w marketingach, że grudzień tak po 20 to już się nie dzwoni w swoim marketingu, najwyżej na Wigilię zapraszamy, życzymy do wesołych świąt. I w grudniu, gdyby nie to, że firma zrobiła tak zwaną promocję marketingową, my to nazywamy, czyli każda gwiazda stawała się podwójną. Nomen omen, taka promocja jest w tym miesiącu, w lipcu, jeżeli ktoś nie wie. I to mnie w cudzysłowie uratowało, jeżeli chodzi o tego Feniksa, bo Paweł to bym zrobił. Miałem 20 Już na Wigilię miałem zrobione Pawo, natomiast no nie ukrywam, chciałem skończyć tego Feniksa. Niestety osoba, która miała domykać tą piątą gwiazdę, powiedziała, że ona tego nie zrobi, ale obiecuje mi, że na początku stycznia na pewno kupi. To rozumiecie, formalnie to nie ma, to już by było, jak to się mówi, samolot odleciał. No ale tutaj Małgorzata i jej mąż pomogli mi, jak usłyszeli. No nie ukrywam, że również byłoby to dziwne, bo byłem wydrukowany już w katalogu. <laughs> Jakbym tego nie zrobił, to by było naprawdę trochę wstyd, więc dzięki Małgorzacie Muhammedowi udało się to dopiąć i byłem drugim Feniksem w Europie, czyli krótko mówiąc, pominąłem to Pawo, nie mam statuetki. Nie mam statuetki, ale ponieważ zależało mi na statuetce, to moja sponsorka Ewa, która ma ich 11, pożyczyła mi jedną i mam. No także mam Ewa Jasielska i w ten sposób 2020 rok, bardzo trudny rok pandemiczny, zakończyłem takim oto wynikiem. No i później to były takie czasy, już skrócę, że czekaliśmy na otwarcie rynku polskiego i w 23 roku tutaj to biuro zostało otwarte i też była promocja marketingowa. Ja postanowiłem zrobić kolejny krok. Nie było lekko w zeszłym roku, no ale się udało. Osiągnąłem pozycję Monoceros i jestem tym Monocerosem, no nie ukrywam, jedynym w Europie póki co, ale wam wszystkim życzę, żebyście dołączyli. No i teraz oczywiście mam tam swoje kolejne plany. Następna jest Aquila i potem Pegas. I to się wszystko wydarzy. Myślę, że w tym roku. Natomiast co bym wam powiedział, ponieważ my nie będziemy się za długo rozgadywać. Riway to tak naprawdę dopiero się zaczyna. Wszystko, co było, to było po coś, żeby to wszystko zorganizować, nauczyć się, przekonać do produktu, stworzyć materiały, prezentacje, żebyście mieli doświadczonych menadżerów. I teraz naprawdę to się wszystko zaczyna. Teraz nikt nie musi nic, przepraszam, tworzyć, wymyślać, analizować. Wystarczy chcieć sięgnąć po te materiały, które są. Gigantyczna ilość referencji, spotkań, opisów, wszystko jest. Tylko jest kwestia decyzji, czy robimy Riway, czy się przyglądamy, tak jak ja wiele miesięcy. I uwaga, będziecie mieli sytuację, że wiele osób powie, no ale to już za późno wchodzić do Riway, już wszyscy wiedzą. To jest bzdura. O Riwayu prawie nikt nie wie. To się dopiero naprawdę zaczyna i kiedykolwiek ktoś wejdzie do Riway, to ktoś powiedział, że ten najlepszy w Europie to jeszcze nie jest Riway.
On dopiero będzie, bo wiele osób się przygląda. Taka mała refleksja. Według różnych analiz, badań w ciągu 2 najbliższych lat przez sztuczną inteligencję i różne algorytmy tysiące bardzo wartościowych ludzi, którzy mają pracę doradczą przede wszystkim, straci pracę i oni nie mają szans za 2-3 lata mieć pracę analityka, doradcy ubezpieczeniowego, jakiegoś tam maklera i tak dalej, tam gdzie się doradza ludziom profesjonalna wiedza. To wszystko będzie bez znaczenia, bo sztuczna inteligencja podwaja zasoby co pół roku. I te osoby, dzisiaj świetnie prosperujące, zarabiające pewne siebie, nie będą potrzebne z tą całą ich wiedzą. Bo po prostu skorzystamy, powiemy do sztucznej inteligencji, ona nam więcej powie niż dzisiaj ten fachowiec. I to naprawdę tak będzie, to się z tym zgadzamy. I uwaga, to jest gigantyczna szansa, żeby takich fajnych, inteligentnych, przygotowanych ludzi zaprosić do projektu Riway. Tylko nie na siłę, że ty jak nie wejdziesz do Riway, to umrzesz z głodu, to oni muszą chcieć. Odwróćmy sytuację, dajemy im szansę. Spokojnie, mamy dzisiaj prezentację pierwszą, za 2 tygodnie kolejna, za 4 kolejna i tak dalej. Będziemy to robić systematycznie. Jutro prezentacja o produkcie, za tydzień prezentacja o produkcie. Poza tym system innych miast, Bydgoszcz, Poznań i poszczególni liderzy, na przykład ja mam, mój główny lider Agnieszka Gliszka, dzisiaj jest w Toruniu. Są spotkania w innych miastach, dowiecie się gdzie, co, jak i będziemy to wszystko robić razem, bo to nie może być tak, że każda linia będzie sobie robić oddzielnie. To się nie uda. Szczególnie jeżeli chodzi o spotkania biznesowe, które mają zupełnie inny oddźwięk, kiedy jest nas dużo na sali. Tylko że spotkania mają charakter ogólny. Jeżeli ktoś będzie chciał poznać szczegóły, to zwróci się do lidera i dowie się różnych szczegółów, szczególików, strategii itd., itd. Także ja już dzisiaj kończę. Będziemy się na pewno spotykać. Ja mieszkam w Warszawie, jestem tutaj co tydzień, jutro też będę, jutro będę od rana. Aha, jeszcze na koniec wykorzystam, że chyba mogę, że za 2 tygodnie z kawałkiem, 20, dokładnie 10 sierpnia, wyobraźcie sobie niedzielę, 10. To nie mój temat? Dobrze, to, ale ja tam będę. <laughs> Dobra, powiem kto inny. Okej, dzięki.
Ja nie wiem, jak to jest, że dzisiaj wszyscy biją się o